Cześć, tu Justyna i dziś pokażę Wam, jak zmieniłam ramkę, którą robiłam na Sylwestra, w nieco bardziej wiosenną. Na początku zmieniłam nieco rozłożenie światełek. Następnie drucikiem florystycznym zrobiłam taki mini stelaż. A później dodawałam różne listki, kwiatki, aż uzyskałam pożądany efekt. I już, ramka gotowa. Daj mi koniecznie znać, czy Ci się podoba, a jeśli podobał Ci się filmik, zostaw dla mnie łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Do następnego, pa!